Cześć! Zanim zaczniemy, mam dla Was szybkie pytanie. Ile razy słyszeliście od znajomego biegacza albo sami myśleliście: boli mnie, ale pobiegnę, to się rozrusza. Czy to brzmi znajomo? Albo czy ktoś z Was skończył z gorszą kontuzją, bo ignorował sygnały ciała? Dzisiejszy odcinek rozwieje wszystkie wątpliwości. Czy ból można rozbiegać, a jeśli tak, to kiedy i jak to robić bezpiecznie? Dowiecie się też, kiedy ból to czerwone światło, a kiedy można potraktować go jako żółte światło. Zwolnić, ale nie zatrzymywać się całkowicie. To temat, który wywołuje masę emocji wśród biegaczy, bo przyznam szczerze, kiedyś też sam wierzyłem, że każdy ból to sygnał, żeby się zatrzymać. Ale zdobywając wiedzę i doświadczenie jako fizjoterapeuta, zmieniłem zdanie. I dziś podzielę się z Wami sprawdzoną wiedzą, która pomoże Wam biegać zdrowo, świadomie i przede wszystkim mądrze. Czym jest ból i dlaczego go odczuwamy? Na początek wyjaśnijmy sobie, czym w ogóle jest ból. Wyobraźcie sobie, że wasze ciało ma wbudowany system alarmowy. Ból to właśnie ten sygnał, że coś wymaga uwagi. Ale uwaga, to ważne, ból nie zawsze oznacza, że doszło do uszkodzenia tkanki. Przykład? Przeciążenie. To problem, z którym najczęściej spotykam się w pracy z biegaczami. Pojawia się on, gdy objętość lub intensywność treningów znacznie przewyższa zdolności regeneracyjne organizmu. W takiej sytuacji tkanki zaczynają wysyłać sygnały bólowe, ale to często nie oznacza mikrourazów czy kontuzji. To bardziej ostrzeżenie, coś w stylu: hej, zwolnij, daj mi czas na regenerację. Dlaczego ból nie zawsze wymaga całkowitego odciążenia? Czasami wystarczy mądrze zarządzać treningiem, zamiast całkowicie rezygnować z aktywności. To teraz najważniejsze pytanie. Czy ból można rozbiegać? Odpowiedź brzmi tak, ale tylko jeśli przestrzegasz tych trzech zasad. Po pierwsze, ból nie powinien przekraczać trzy do dziesięciu w skali twojej subiektywnej. Jeśli ból jest na poziomie lekkiego dyskomfortu, bardziej irytujący niż naprawdę bolesny, na przykład dwa trzy w skali od zera do dziesięciu, trening zazwyczaj jest bezpieczny. Zasada druga. Ból nie pogarsza się podczas aktywności. Jeśli po kilku minutach biegu ból nie narasta i utrzymuje się na stałym poziomie, to znak, że Twoje ciało toleruje obciążenie. Zasada trzecia. Ból spada po zakończeniu aktywności i na dzień następny do zera bądź poziomu wyjściowego. Jeśli więc po treningu czujesz ulgę, a ból zanika w ciągu kilku godzin, tych maksymalnie dwudziestu czterech, bądź wraca do poziomu wyjściowego, to kolejny sygnał, że nie robisz sobie krzywdy. Pamiętaj też, że różne obszary ciała mają naprawdę różną tolerancję bólu. Praktyka pokazuje, że na przykład mięśnie przywodziciele najlepiej zregenerują się, jeżeli ból zmieści się w zakresie jeden dwa na dziesięć. Ścięgno Achillesa może tolerować nawet pięć na dziesięć w tym stopniu natężenia, o ile ból też spełnia pozostałe kryteria. Warto z kolei pamiętać, że na przykład w shin splints powinniśmy mieć całkowicie bezbólowy proces biegu, aby bezpiecznie uprawiać aktywność. Także jak zawsze od reguły są wyjątki, ale oczywiście tutaj możecie kierować się tymi wytycznymi. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym Wam przypomnieć, że możecie wesprzeć mnie na Patronite. Dzięki temu częściej mogę tworzyć treści takie jak te, rozwijać ten kanał i dzielić się z Wami bezpłatnie wiedzą, która pomaga trenować bezpieczniej i efektywniej. Link znajdziecie w opisie filmu. Każda pomoc ma naprawdę ogromne znaczenie. Dziękuję Wam za wsparcie. Wielu z nas, słysząc ból, Od razu myśli: przerwij trening. To naturalna reakcja, ale badania pokazują, że całkowite unikanie bólu może być nawet gorsze niż jego akceptacja na określonym poziomie. Dlaczego? Tkanki takie jak mięśnie, ścięgna i więzadła potrzebują ruchu, aby się regenerować. Całkowity brak aktywności tak naprawdę osłabia je i sprawia, że w przyszłości stają się mniej odporne na przeciążenia. Kontrolowany ruch, taki, który spełnia opisane wcześniej zasady, wspiera procesy naprawcze, poprawia przepływ krwi i przyspiesza regenerację. To dlatego w wielu przypadkach bieganie, mimo umiarkowanego bólu, jest bezpieczne, a nawet korzystne. Ale pamiętajcie, nie każdy ból można zignorować. Są takie sytuacje, które wymagają wizyty u specjalisty, na przykład jeśli ból trwa kilka tygodni mimo ograniczenia intensywności treningu, jeśli pogarsza się lub zaczyna gdzieś promieniować, na przykład do pleców, do stopy, jeśli towarzyszy mu obrzęk, zaczerwienienie bądź też niestabilność stawu, w takich sytuacjach warto zgłosić się do fizjoterapeuty, na przykład u nas w Symferii w Krakowie, gdzie możemy zająć się Waszym przypadkiem i pomożemy wrócić do formy bez zbędnych przerw w treningu. Podsumowując, ból to sygnał, który należy umiejętnie zinterpretować. Jeśli przestrzegasz zasad, które dziś omówiliśmy, możesz kontynuować treningi, nie ryzykując pogorszenia stanu zdrowia. Jeśli masz pytania lub chcesz podzielić się swoim doświadczeniem, zostaw komentarz pod tym filmem, chętnie odpowiem. I nie zapomnij polubić tego odcinka, zasubskrybować kanału i udostępnić znajomym biegaczom. Do zobaczenia na trasach, zdrowych i bezpiecznych treningów.